Witam rodziców, a przede wszystkim dzieci, które ani dnia nie mogą obejść się bez kredek i farbek. Nazywam się Anna Piotrowiak, zajmuję się profesjonalnie malarstwem oraz karykaturą. Chciałabym Państwa zaprosić na kurs malarstwa akwarelowego prowadzonego w ramach nowej, założonej przeze mnie szkoły Piotrowiak Art Studio. Na kursy zapraszam dzieci w wieku od 6 do 12 lat. W tym właśnie wieku dzieci są przepełnione energią. Są entuzjastyczne, chętne do poznawania czegoś nowego oraz do eksperymentowania. Nie przeszkadzajmy im w tym, wręcz pomagajmy. A może któreś z Waszych dzieci to Dali lub Van Gogh naszych czasów. Stworzyłam taki kurs, który pomoże dziecku rozwinąć jego talent. Przemyślałam ten kurs tak, aby dziecko się nie nudziło, ale uczyło się w trakcie zabawy. Kurs pomaga poznać znane już dzieciom materiały. Dowiadujemy się nowych informacji o farbach, pędzlach, papierze, poznajemy perspektywę, walory kolorystyczne, uczymy się prawidłowo trzymać pędzel, ołówek, stawiać kreski, poznajemy nowe techniki. Tematyka zajęć jest bardzo zróżnicowana. Rysujemy soczyste jabłka, proste pejzaże, zwierzęta, pojawiają się motywy również roślinne, zahaczamy również o inne tematy dziecięce, w tym także abstrakcyjne. Na każdej lekcji omawiam inną technikę. Jedno zajęcie to jest jeden efekt akwarelowy. Każde dziecko jest artystą, malowanie jest jak mantra. Ona uspokaja i rozwesela. Pomóżcie dziecku tworzyć i żyć sztuką. Czekam na Wasze zgłoszenie telefonicznie oraz mailowe. Zapraszam serdecznie.